Czasem lepiej nie wiedzieć, co ktoś naprawdę myśli, bo wyobraź sobie, że każda myśl twojego znajomego, sąsiada czy nawet kasjerki w sklepie jest dla ciebie całkowicie przejrzysta. Koniec randek, bo flirt nie działa, gdy druga osoba słyszy twoje myśli. Miłość od pierwszego wejrzenia trwałaby trzy sekundy. Politycy nie mieliby szans ukryć kłamstw. Kampanie trwałyby pół godziny, zanim wyborcy poznaliby prawdę. Świat przypominałby akwarium pełne myśli. Prywatność byłaby tylko wspomnieniem w Muzeum Ludzkości. Kłótnie trwałyby wiecznie, bo każda ukryta myśl natychmiast wyszłaby na jaw. Cisza domowa? Zapomnij. Spotkania w pracy skróciłyby się do kilku minut. Wszyscy wiedzieliby, kto naprawdę nienawidzi poniedziałków. Szkoła stałaby się areną szczerości. Nauczyciel od razu wiedziałby, kto marzy o obiedzie zamiast matematyki. Reklamy przestałyby działać, nikt nie kupiłby produktu od sprzedawcy, który w myślach go wyśmiewa. Przyjaźnie przetrwałyby tylko te prawdziwe. Fałszywi znajomi zniknęliby szybciej niż post na Facebooku. Internet ucichłby całkowicie. Trollowanie zniknęłoby, bo wszyscy widzieliby twoje prawdziwe intencje. Bez tajemnic świat straciłby magię. Może właśnie dlatego natura nie dała nam tej zdolności. Czytanie w myślach mogłoby być fascynujące przez jeden dzień, a potem stałoby się nieznośne.